Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać zadania tygodnia 8. Tak, dokładnie, moi mili, już jest tydzień 8, strasznie szybko to zleciało, nawet nie wiem kiedy. Dopiero co zadania lata były, a już jest tydzień 8, zaraz 9, ostatnia fabuła. No i będzie to wszystko z zadań tego sezonu. Na samym początku chciałem wam serdecznie podziękować za wszystkie lajki, suby pod filmem, komentarze, wsparcie oraz wsparcie kodem WazziGaming, dołączenie do naszego Discorda. Dziękuję serdecznie. No i tutaj na samym początku zadania musimy zrobić coś dosyć specjalnego, bo musimy zmodyfikować pojazd w ciągu 60 sekund od wylądowania od busa bojowego. No to ja lecę po prostu tutaj na moją ulubioną stację benzynową. Mam nadzieję, że nikt mi jeszcze tutaj samochodu nie zabrał. I gdyby tam nie było samochodów, powinien być jeden tam, drugi tu, no ale no nie zawsze. Bo może ktoś wam je zabrać. Siadam tutaj do fasta. I jest wieżyczka, jest pług. I jak widzicie, nawet w dalszym ciągu jest ten Mercedes ASG. I drugi fast, tak więc bezproblemowo tutaj nawet lądujecie, od razu bierzecie opony terenowe i macie zadanie wykonane łatwo, szybko i przyjemnie. Tak więc zadanie pierwsze mamy już za sobą, a jest o co w tym tygodniu walczyć, bo pamiętajcie, że jest do odblokowania bombera z dzikich wrzosowisk, czy jakoś tak na samym koniec tego filmiku z zadaniami wam ją pokażę. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Zadanie numer 2 jest dosyć monotonne, bo polega na przeszukaniu 25 skrzyń. No ale co tam, nie ma co się obijać. Przydałby się NPC, który po prostu skanuje nam te skrzynki. Nie jestem pewien, czy manekin, nie, manekin chyba tylko sprzedaje. Dobra, ja sobie wezmę jeszcze wybijacze, żeby zużyć troszeczkę złota. No i lecę szukać skrzynek.
Polecam wam, jeśli wylądowaliście idealnie w tej samej miejscówce co ja, na posiadłość przepychu. Tutaj jest tego całkiem sporo. No i zabieram się tutaj do roboty. Pierwsza skrzynka. Ciekawe, czy pojemniki też. Nie, niestety <clears throat> pojemników nam nie zlicza. Więc nie wiem, czy nie będę ich po prostu skipować. 25 skrzyń. O ja. No. Chwilę to zajmie. Dajcie znać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony zestaw letni. Ja sobie coś takiego tutaj złożyłem. Gram tym oraz Julką. O, następna skrzyneczka, nawet dwie. Dobra, nie mogę tutaj nic popsuć. Czy ona jest jeszcze wyżej? Tak, one są jeszcze wyżej. Polecam wam w ogóle zgarnąć NPC-a, który skanuje, bo dzięki temu możecie znacznie łatwiej i szybciej te skrzynie. O, to jest całkiem fajna rzecz i mi się przyda jeszcze znaleźć. Pamiętajcie, że niektóre NPC skanują. Jest skrzyneczka 3 na 25 dopiero. Co jest? Przydałoby się zlutować sejfy. Czy tutaj na... Nie, jest na dole. O. Czy ona jest tutaj na poddaszu? Ja jestem ślepy, jej nie widziałem. No nie. A ona jest pod schodami tu w rogu. Okej. Wow. Kolejna epicka. Nieźle. W tym budynku powinno być znacznie więcej skrzynek. Tutaj ktoś chyba był.
Tutaj byłem ja, ale tutaj chyba jeszcze jedna skrzyneczka była gdzieś w rogu. No pewnie. Jak mogłem ją przegapić? 5 na 25. Może z tej strony. To się strzela. O, tutaj jest ta wieża. Na pewno w tej wieży będzie skrzynka na górze. I proszę bardzo, są rękawice. Więc zabieram je. Mamy szóstą skrzyneczkę. I tutaj również powinna być na poddaszu. Proszę bardzo, jest. Szczerze myślałem, że będzie znacznie łatwiej i szybciej z tymi skrzyneczkami. Tu już byłem. To co, w tamtą stronę następny domek. 7 na 25. Możecie mi dać znać w komentarzu, ile tam powinno być skrzynek i ile ominąłem. Są jacyś przeciwnicy. Oh, no, no, no. Nie chcę tam spaść. I lecę tutaj z chatą. Dobra, tu powinna być na pewno skrzynia. Dobra, była w tym. Niestety ją zniszczyłem. Wygląda tak po części, jakby ktoś tutaj lutował. Może nie.
I to tyle? Nie ma tutaj więcej skrzyń? Aż mi się wierzyć nie chce. Dobra, tutaj są niby dwie. Czy tak będzie w tym? Mhm. Co jest w środku? Tylko jak to zniszczę, to ona zniknie. Jak tam mam się dostać? Czy da się od spodu jakoś dostać? Nie, nie da się dostać do tego. Super, były dwie skrzynie, ale jest lipa. Dobra, nie, to nie ma sensu, skoro one są tak pochowane dziwacznie. Nie ma co się bawić. Ja po prostu wrócę na tą stację i na tej stacji powinno być znacznie więcej. Mam dopiero 9 do 25. Dobra, tutaj na poddaszu. Z tego co pamiętam była. Aha, ale nie tym razem. No, powiem wam, słabo to wygląda. Mega słabo. A co, polecę sobie może w stronę sejfu. Safe jest 5 skrzyneczek będzie. Zresztą jest otwarty, bo mamy już trzecią burzę. No i w sejfie tak 10, 11, 12. Ciekawy jestem, czy to zalicza. Nie, nie zalicza. A szkoda, byłoby fajnie. Jeszcze sobie złoto tutaj slutuję. No i mam 12 na 25. Na bank na tym moście będzie pełno skrzyń. I jeszcze tutaj w tym domku po drodze mogą być. No nie wierzę. Nie myślałem, że tak będzie ciężko z tymi skrzyniami. Na trybie reaktywacja skrzynie leżą wszędzie. Ciekawy jestem, czy da się to zaliczyć na trybie reaktywacja. Dajcie mi znać w komentarzu, bo tam to macie skrzynię na każdym kroku. Dobra. Ten most. Siada trzy skrzyneczki obok siebie. Ciężki karabin. Jeszcze jedną ominąłem, brawo ja.
A, co mi tam? Wezmę go sobie. I lecę na stację benzynową, kolejową. Tutaj też powinny być skrzynki, zwłaszcza w sejfie. Liczę na dwie. Ale z tego co widzę, mogę się przeliczyć. Dobra, jest tutaj w środku. I ona jest na poddaszu. Come on. Aha, to mi się zdaje, że po prostu mi podświetla te z sejfu. No, jest zbugowany marker, bo tam byłem na górze i nie było nic. Czyli to są te skrzynki. Te, czyli jedna i to. No cóż. Trzeba szukać dalej. O, następne dwie. Jest. W ogóle te zadania robię w takiej kolejności, ponieważ chciałem znaleźć rękawice. Rękawice mam już od dawna, no ale skoro zacząłem, to dokończę to zadanie. Karkołomne koleje. Tutaj raczej już dużo skrzynek nie będzie. Ale trzeba sprawdzić. Wygląda, jakby już wszystko było zlutowane. O! Jest skrzyneczka. 19. Na poddaszu to tak wygląda, jakby tutaj była. Jest. Zdaje mi się, że tutaj może być. Chociaż...
Tak. Jest szczęśliwy domek. No, 4 skrzynki to już tak mało. Dobra. Wlatuję na koleje, które są w strefie. Czy tutaj się uda jeszcze coś? I jest skrzyneczka. Na poddaszu. Czy będzie jeszcze coś na parterze? Niestety nie ma. O! Dobra, ona jest na samej górze. W tym miejscu. Dobra, trzeba stąd spadać. Na tej wieżyczce powinny być jeszcze ze dwie skrzyneczki. O! Biegam 15 minut po mapie. <laughs> Nikt do mnie nie strzelał. I w końcu. Nie no, to będzie cud, jak tam coś będzie. Nie ma, tu nie ma, tu jest. Są. Zniszczyli niby trop, strop, ale są dwie. <laughs> Idealnie. Więc jest sztosik. Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem Wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam Wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to Wasz komentarz będzie wyróżniony. Przechodzimy do zadania 3, w którym polega ono na trafieniu różnych przeciwników przy użyciu nitropięści w jednym meczu. No nitropięści zdobyłem.
Szukając tych skrzynek. Ja tutaj nawet nie będę ich dobijać, bo to nie o to chodzi. Po prostu chcę uderzyć przeciwnika. Jest. 3 razy uderzyłem. No i zadanie, jak widzicie, mam już wykonane. Jest! Bomberka. Nowa stylówka odblokowana. Zadanie numer 4. Musimy zranić graczy z pistoletów lub pistoletów maszynowych. Pistolet sobie również zebrałem. No niestety tutaj to już trzeba likwidować przeciwników. Więc bez litości. Jeden zlikwidowany. Lecimy dalej. Drugi. Nuke Cola. Wielu graczy nie zostało niestety. Ciekawy jestem, czy teraz mi to zaliczy. Tak, zaliczyło. Zadanie wykonane. No i na sam koniec zostało wspaniałe zadanie. Zadać przeciwnikom obrażenia ze strzelb. Niestety, no nie mam już wielu przeciwników. Liczę na to, że oni się po prostu podleczą. Ale no nie. No po prostu się <laughs> nie miał szans. Sami się wybili, a zlikwidowałem. Dobra, nie ma sensu przechodzić do nowej gry. Ostatnie zadanie polega po prostu na zlikwidowaniu, zadaniu obrażeń 1000 przeciwnikom. Ja proponuję jeszcze zadawać te obrażenia, spróbować na NPC-ach, bossy i tym podobne, bo czasami to po prostu zalicza i można znacznie szybciej takie zadanie wykonać. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za komentarze, za lajki pod filmem, za subskrybowanie wraz z dzwonem oraz za całe wasze wsparcie, jak i dołączanie na Discorda i wsparcie kodem WazziGaming. Pamiętajcie, że nic was to nie kosztuje, a zawsze mi to w jakiś sposób pomaga. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej! Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!